To jest przełomowy rok w naszym gospodarstwie. Mamy ponad czterysta odmian pomidorów. Cała ta wiedza, doświadczenie, które zebraliśmy przez ostatnie dwadzieścia lat, owocuje.
To, co uczyliśmy się przez dwadzieścia lat, robiąc eksperymenty, doświadczając tego wszystkiego w ogrodzie, to daje prawdziwą bombę w tym roku, największą, jaką mieliśmy.
Jesteśmy na Podlasiu, miejscowość Czaje Wólka. Nasze gospodarstwo głównie składa się z uprawy pomidorów, papryki, cebuli, trochę ogórków, kapusty. Oprócz tego są zwierzęta, są to kury, kaczki i gęsi. I jedna indyczka jeszcze jest. Ten rok jest dla nas przełomowy, pod, zwłaszcza pod względem uprawy pomidorów. Te czterysta odmian uprawiane jest w tunelach eksperymentalnych. W tej części, tak jak widzimy, mamy uprawę eksperymentalną. Są to trzy tunele, prawie tysiąc roślin, no około po trzy sztuki z każdej odmiany, w celu znalezienia najsmaczniejszych, najlepszych odmian i pod względem smakowym, ale też jeśli chodzi o cechy uprawowe.
I handlowe również.
Tak, również handlowe. W pozostałych tunelach e, mamy bardziej odmiany, które e, wyselekcjonowane z zeszłych lat, które tworzą tą jakby główną masę owoców, które, które, tak, które sprzedajemy.
Wyselekcjonowane. Sprzedajemy po prostu. Po co jest tyle odmian posiane u nas? Po prostu badamy sobie doświadczalnie, eks- eksperymentalnie, co najlepiej pasuje nam, co, co, co się podoba klientom. Na przykład badając pomidory malinowe, sprawdzamy, że jeden z tych wielu pomidorów dopiero się nadaje do handlu, albo na, tak, najbardziej smakuje naszym odbiorcom,
Znaczy najbardziej smakuje ludziom, tak. Co roku mamy dużą, coraz większą ilość odmian i próbując je, najlepsze zostają na następne lata jako te bazowe odmiany.
które zostają. Tak. Tak, najstarsze odmiany, które u nas są w gospodarstwie, to już są u nas powyżej dwudziestu lat.
Tak, zgadza się.
Tutaj będzie bardzo dużo ciekawych rzeczy. W tym eksperymencie mamy tysiąc krzaków, około trzech krzaków z odmiany.
Tak jak widać.
Każda biała kartka mówi o następnej odmianie.
Tutaj na przykład Indigo Apple, tak, tak.
Indigo Apple. Tak, i to są z tych odmian fioletowych, których mamy bardzo, bardzo dużo.
Tutaj kolejna fioletowa odmiana,
Tak, tutaj to fioletowa, ale to jest shadow boxing. Dzieciaki u nas nazwały to pomidorem ognistym, bo jak on dojrzewa, to w takie paski jak ogień. Zazwyczaj odmiany fioletowe dostają plamę, gdy dojrzewają, tak jak tu, tak jak tutaj, no na wiele kolorów może się wybarwiać ta plama.
która się wybarwia, tak. W zależności od odmiany.
Tak.
Tutaj fioletowa gruszka, proszę bardzo, ona się tak wybarwia na pomarańczowo.
Tak. Tutaj na przykład mamy ciekawą odmianę Bumblebee. Ona jest na żółto.
Ona się wy-, wybarwia na żółto. Możemy zobaczyć tutaj.
Znajdziesz chyba tu coś. Nie, o.
O, widać pięknie.
Tak, tu ona jak będzie dojrzała, jest trochę miękka i żółta. Pyszna odmiana. Taka bardziej śliwkowa. Tak, tutaj jest odmiana wełniasta i ona też już zaczyna dojrzewać. I krzak jest włochaty, jak również owoc jest troszeczkę włochaty. I tak możemy chodzić tu jak w dżungli. O kurde, zobaczcie. Jaki bydlak, to Moonshiners Ball, czyli piłka bimbrowników.
Piękny.
To jest jedna piłka czy trzy piłki połączone?
Nie, to chyba ze cztery ty patrz, albo pięć. No. A co to jest?
Piękny pomidor.
Tu jest inna odmiana już obok, widzisz? Są jakby dwa kolory. Bo to dwa krzaki się na siebie wlazły. To jest odmiana babuszki Sekret i prawdę mówiąc bardzo bym chciał pozdrowić tą babuszkę, bo ma kilka bardzo dobrych odmian. Nie wiem, czy babuszka jeszcze żyje, ale pozdrawiam. Bo to jest od mojej dziewczyny Agi, odmiana Aussie. Patrz, i tutaj są już dojrzałe. Piękny, piękna genetyka. Zdrowa odmiana.
Piękne pomidory.
Tak, bardzo się cieszę z tych, z tych nasion.
Ten chyba się skrzyżował czym, z czymś, bo jemu daleko jest od Great White'a.
Nie. Ale malinowy się...
Proszę zobaczyć wybarwienie malinowe.
Normalnie powinno być białe, także to już jest zmienność genetyczna w odmianie. No piękne owoce, kurczę, po kilogramie na lajcie. I tutaj jest tak zwane B C C, czyli Barry's Crazy Cherry. To jest już taka prawdziwa multiflora, którą ja bardzo lubię. Tu widać, jest bardzo dużo owoców na jednym gronie. To o to chodzi, że one, one mają pełno kwiatów.
Tu musimy powiedzieć, że z tych krzaków większość gron już została zebranych, tak?
One są już prawie dojrzałe do jedzenia.
Bo tutaj...
Pyszne, słodkie, bardzo dobre.
Tak.
No, można... Ta odmiana ma to do siebie, że ona dojrzeje całe grono i można je później zerwać w całości. I nie czeka.
Ona czeka, tak. Człowiek, który kocha pomidory, wie, że pomidory mają różne typy, tak? Mówimy o malinowych, bawolich sercach, o czerwonych, o fioletowych, jest ich tak dużo, a dzięki tej różnorodności z każdego tego podtypu mamy po kilkanaście lub po kilkadziesiąt nawet odmian. Może się okazać, że mimo, że kochasz y, pomidory malinowe, ten jeden ci będzie mniej smakował, a drugi bardziej. Być może znajdziesz y, swojego ulubionego pomidora, swoją ulubioną odmianę.
Niektóre pomidory odbiegają całkowicie od standardu pomidorowego, zwykłego. To są takie rzeczy, których się nie spotka po prostu w uprawie standardowej, takiej typu konwencjonalnego, czyli w sumie uprawie chemicznej. Stosujemy opryski, tylko to, co pryskamy, to są same najlepsze rzeczy. Ja się nawet nie boję tego zjeść razem z, z tym opryskiem.
Są to naturalne preparaty.
Naturalne, najlepsze preparaty dopuszczone do rolnictwa ekologicznego.
W naturalnej uprawie niestety nie wszystkie choroby mogą być kontrolowane, ale na tym ona polega, tak?
To
Nie stosujemy preparatów chemicznych. Tak jak widzimy, niektóre po prostu odmiany się nie sprawdzają.
tak, różnorodność genetyczna mówi, że nie każdy krzak będzie taki idealny. To nie jest odmiana F jeden standaryzowana, że każdy krzak jest taki sam.
Tak.
One dlatego się różnią. Jeden będzie pięknie rósł,
Mimo że mamy, tak, bardzo podobne warunki w tym miejscu, tak jak widać, ta odmiana e, no, nie radzi sobie, więc po prostu ona nie będzie już kontynuowana.
nie radzi sobie. W naszym gospodarstwie ten rok jest całkowicie przełomowy. Przełomowy jest również pod tym względem, że zastosowaliśmy wymarzone nawożenie. Daliśmy prawie wszystko, co uważamy, że jest potrzebne glebie, żeby rośliny urodziły najlepsze, jakie mogą plony. Jako że pracujemy na piachu, na, na piaskownicy, tutaj na górce, na której mieszkamy, to jest bardzo słabej jakości gleba, tam gorsza niż czwarta, może piąta klasa. Tak się złożyło, że nasz kolega rozkopuje od dłuższego czasu staw i miał dużo bardzo dobrej jakości osadów dennych, takich gliniasto-ilastych minerałków. I po prostu to wprowadziliśmy do ogrodu jako pierwsze. Oprócz tego zastosowaliśmy wreszcie pełne dawki mączki bazaltowej, która daje siedemdziesiąt około jeden pierwiastków jakby pochodzących z wulkanu, z ziemi, jak również algi morskie, alginit, które, które dają następne sześćdziesiąt kilka pierwiastków, ale bardziej tych morskich, z morza. W ten sposób zapewniliśmy około dziewięćdziesięciu kilku pierwiastków, prawie całą tablicę Mendelejewa, tylko oprócz tych szkodliwych metali ciężkich, mocnych i takich rzeczy. Jakby one są badane pod względem zanieczyszczeń i są to czyste substancje dopuszczone do ekologii, ta mączka bazaltowa, algi, jak również te prostsze rzeczy, czyli, czyli źródło wapnia, magnezu, dolomity, kredy, jak również mikroorganizmy, co jest kluczową według nas rolę pełni w, w ogrodzie, bo gleba musi być żywa. Pierwsze, co jest potrzebne, to ona musi być żywa i dopiero żywa gleba potrafi wytworzyć najle- pomóc roślinie wytworzyć najlepszej jakości plony. Pomidor czy jakakolwiek inna roślina uprawiana w ten sposób to jest bomba witaminowa, one są, mają zupełnie inny skład, szczególnie skład mikro i nano. Są tam pierwiastki, których nie było już dawno w glebach lub są rzadkie, dlatego właśnie wyspy wulkaniczne tak pięknie rosną, tam są takie dżungle, ponieważ mają bogactwo pierwiastków.
Dzięki temu bogatemu, naturalnemu nawożeniu mają o wiele wyższą zawartość składników odżywczych, tak? Mówimy przede wszystkim o minerałach, witaminach, enzymach w stosunku do kon- konwencjonalnych produktów, które możemy dostać na rynku po prostu.
Mm.
Jaki intensywny smak. To jest bezpośrednie przełożenie metody na uprawę. Metody uprawy na smak i na intensywność. Również na te witaminy, które są zawarte w tym. Najważniejszą rzeczą, jaką ciężko oszukać, jest smak. Po prostu ten pomidor, który jest uprawiany w ten sposób, o którym mówimy, ma tak niezapomniany smak. Ludzie mówią mi, że to są pomidory, które pierwszy raz w życiu jedli o takim smaku lub, lub pamiętają może z jakichś pradawnych czasów, że ich babcia może miała takie pomidory albo podobne kiedyś. Taka, taka mali, w malinowy kolor wchodzi.
Pięknie się wybarwia.
Bardzo fajna odmiana. Dość plonotwórcza, nie za duże rośliny, ale myślę war, warta, warta kontynuowania.
A wizualnie?
Jest trochę twardy. Pyszny. Ogólnie to jest najlepszy wyznacznik, jeśli coś Wam bardzo smakuje, to znaczy, że to jest dużo bliżej zdrowia. Nie mówię tutaj o jakichś słodyczach czy coś, bo to już jest bardziej kwestia uzależnienia niż, niż smaku. Mówię o plonach czystej rośliny zdrowej. O. Też zapach. Nieraz czuć tak silny zapach krzaka pomidora, czy owocu, czy innej rośliny, która jest w ten sposób uprawiana. To jest coś unikalnego. Dobry pomidor by będzie nawet pachnieć tutaj o trzy półki. O, o tutaj o trzy półki. Czuć, czuć ten zapach. Tak, dokładnie. To tego się nie da oszukać.
Jak miałem piętnaście lat, mniej więcej, około, tak, piętnaście szesnaście lat, stwierdzono u mnie szereg uczuleń, między innymi na pomidory. Mhm, tak, bardzo dojrzały. Tak jak widzicie, dziś funkcjonuje bez żadnego problemu. Jem pomidorów bardzo dużej ilości z własnej uprawy. Tutaj zostawię pewne niedomówienie, niedopowiedzenie, co jest przyczyną i jakby co sprawiło, że jest to możliwe, ale powiem Wam, że uważam, że te uczulenie na pomidora to nie było do końca uczulenie na pomidory, mimo że nadal po, y, surowego pomidora ze sklepu nie odważyłbym się zjeść i poza sezonem oprócz naszych pomidorów nigdy nie jem innych pomidorów. Tutaj wyrósł gigant.
Ogólnie gigantyczne odmiany to są odmiany selekcjonowane przez wiele lat pod względem reko- rekordów, rekordów świata, rekordów Polski.
Kierunku.
Ja jestem na takim stowarzyszeniu polskich hodowców olbrzymich warzyw.
Czyli mówimy o selekcji pod względem wagi, wielkości.
Tak, to nie są żadne G M O, to nie jest żadne, żadne kombinowanie z genetyką, to jest po prostu wybieranie jak najlepszych krzaków pod względem wielkości masy. Największe u nas w gospodarstwie mieliśmy dwa owoce po dwa i pół kilo i one zdołały wisieć na własnej łodyżce i nie spadły.
No tak jak tutaj widać, e, mamy trzy, trzy owoce odmiany grapefruit.
Tak, tutaj widać kawałeczek, tak. Grapefruita, odmiana grapefruit.
Pierwszy raz y, mamy ją w naszym gospodarstwie. Jak widać, one każdy przekracza y, kilogram, tak, mniej więcej.
Kilogram. Jakby się chciało w ogóle to zrobić, żeby one były większe, trzeba by było ograniczyć owoce do jednego największego.
Niesamowite.
I wtedy roślina by wykarmiła dużo większy owoc, ale to nie jest dla nas potrzebne aktualnie.
Ale one rosną naturalnie, my nie, nie prowadzimy tych roślin jakby w celu tego, żeby y, zatrzymać jeden największy owoc, żeby on urósł jak największy. Tak jak widać, ile zdo, y, roślina zdołała wykarmić, y, tyle po prostu ich rośnie.
Tak, i
Widziałem po prostu listy w internecie, y, gdzie są opisane po całej stronie każda odmiana, gdzie występuje dziesięć tysięcy odmian. Nie jesteśmy w stanie uzyskać tego w żadnym handlu oficjalnym, nawet małej cząstki tego. My nawet nie jesteśmy w stanie przetestować tych wszystkich odmian przez całe życie, jak się byśmy uparli.
Coś opowiedzmy również o roślinach towarzyszących. Tutaj mamy na przykład portulakę warzywną, jedno z najzdrowszych warzyw, jeśli chodzi o zawartość składników odżywczych, witamin oraz kwasów omega trzy. Jest to również idealna, idealne pożywienie dla zwierząt z tytułu tego właśnie tej zawartości składników, ponieważ to są najbardziej wymagane rzeczy w przypadku kury również, jak i człowieka, czyli te wcześniej wspomniane kwasy omega trzy, witamina A, E, D i C.
Karma.
Proszę.
Kogucik.
Kochany kogucik.
To widać, że to jest dobry towar. <laughs>
Chodźcie, kurki. Mądre kurki. Wiedzą, co dobre. Gęsi przy podlewaniu grzybów właśnie e, zażywają kąpieli. Tu możemy zobaczyć bliżej.
Tu jest system nawadniania, zraszania tych grzybów.
Gąski. Chodźcie, gąski, chodźcie do mnie. Chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, kochane, chodźcie.
Chodźcie do pana, no. Zobacz, jak gadają z nim.
Dobre gąski. Żeby budować zdrową glebę, elementem nieodzownym są zwierzęta.
No i, I w trakcie, jak nie mamy uprawy, to również zwierzęta chodzą po całych ogrodach, tam po całych tunelach są wpuszczane.
Tak.
Dzięki temu jakby regenerują tą glebę, wprowadzają odchody bezpośrednio do ogrodu i prze-, zjadają szkodniki, które tam bytują przez cały sezon i ogólnie jest wieloraki. I zjadają też wszystkie odpady, łącznie z grzybami.
Będziemy pracować stopniowo nad tym, żeby był wybieg rotacyjny, tak? Czyli e, e, zmianowane stanowiska, tak?
Tak bardziej regeneratywnie.
Zmiana stanowisk, na przykład cztery, cztery miejsca, w którym one będą naprzemiennie wypasane, wtedy będzie idealnie.
Dzięki czemu, dzięki czemu tam będzie dorzucana materia organiczna, tam będzie dorzucane nasionko, to będzie wyrastać i dopiero jak wyrośnie, będzie z powrotem przeganiana tam kura lub inny ptak.
Tak, czyli tak po dwóch, trzech tygodniach, tak, naprzemiennie.
Tak. Tak. I tak na zmianę, dzięki czemu wtedy, wtedy się ten ekosystem regeneruje dużo szybciej, bo jest wzbogacany bardzo.
To jest e, główne założenie właśnie e, rolnictwa regeneratywnego, tak?
Rolnictwo.
To jest najprostszy i najbardziej skuteczny sposób na regenerowanie gleb. Nasze gospodarstwo to szesnaście i pół hektara, z czego osiem zajmują lasy.
Całe te lasy, osiem hektarów, posadzili nasi rodzice w, za, za czasów naszego dzieciństwa, młodego bardzo dzieciństwa.
Jak byliśmy mali, tak?
Jak malutcy byliśmy, ten las, w którym teraz jesteśmy, ja pamiętam, będąc w podstawówce, ziemia była przeorana tutaj i posadzone drzewa.
Tak. Tak.
Tu jednego drzewa nie było. Jak widać tutaj dąb dość solidny wyrósł.
Ten jest najładniejszy akurat w tym lesie, tak.
Najładniejszy z lasu, tak.
Większość lasów była posadzona.
On ma około trzydziestu lat, około trzydziestu lat ma.
Tak.
Ojciec był wizjonerem, on sobie powiedział tak, tu będzie las, tu będzie staw, tu, be, tu będzie ogród przydomowy, domy, wszystko, wszystko zaplanował sobie i tak jak sobie zaplanował, zrobił. To jest coś unikalnego i czuję wielką wdzięczność, ponieważ zbudować takie gospodarstwo teraz od zera to jest bardzo trudną sprawą, bardzo trudną i potrzeb, potrzeba by było potężnego kapitału, żeby to budować jakby od początku.
Nasze uprawy prowadzimy organicznie i zgodnie z tym również wzrost naszego gospodarstwa jest organiczny, naturalny, czyli rośniemy powoli w stosunku do mo- naszych możliwości, nie biorąc kredytów, tak, czyli po prostu jest to wolniejszy rozwój, ale y, moim, moim zdaniem bardziej odporny na, na wahania właśnie koniunkturalne. Prowadzimy sprzedaż bezpośrednią, czyli jakby nie do końca zależymy od, od jakby wahań rynkowych, tak.
Poza pomidorami mamy też kilka innych projektów. Myślę o wspieraniu lasów naszych, które posadzili nasi rodzice grzybami, grzybami leśnymi, jak również grzybami uprawnymi. Bezpośrednio z lasem łączy się również idea leśnych ogrodów, agroleśnictwa lub tak zwanych lasosadów, czyli wielopoziomowych, wieloletnich nasadzeń W połączeniu z roślinami również jednorocznymi. Chodzi o to, że sadzimy drzewa wysokie, małe, mniejsze drzewa, krzewy, wiele poziomów, tak jak wy-, wygląda naturalny las. Mamy tam pnącza, możemy tam mieć również zioła, rośliny wieloletnie, rośliny wi-, jednoroczne, krzewy, jak również, e, grzyby i inne ży-, żyjątka. Wszystko, co żyje w lesie, mo-, może również być, e, dawać plon. Te rośliny w synergii tworzą coś więcej niż same rosnąc w monokulturach. One łączą ten cały ekosystem, dzięki czemu unikają tak du-, wielu chorób, unikają szkodników. Y, jedne wspomagają drugie. Plon tych roślin będzie synergicznie, czyli dwa plus dwa będzie pięć. Ja zauważyłem coś takiego, że po dwudziestu latach uprawy natura dalej stopniowo wraca do siebie. Czyli według mnie to nie jest krótkotrwały proces, to jest, to jest jakby wspomaganie natury, by mogła się odbudowywać. Zauważyłem u nas tak wielką ilość gatunków, których tu dawno nie było, jakieś ptaki, o których nikt tu nie słyszał wcześniej, e, owady, no takie duże, jak palec, chrząszcze, takie z ro-, z rogami różne, bez rogów, y, jaszczurek kilka rodzajów, y, węże, wszystkiego pełno jest w tej naturze i to cieszy człowieka, to jest coś, co cieszy.
Natura sobie bez nas poradzi, my bez natury sobie nie poradzimy.
Tak, wszystko pochodzi z natury.
Tak.
Wszystko, co mamy na świecie, pochodzi z natury. Jesteśmy nieodłączną jej częścią i tyle, po prostu.
Szanujmy ją.
Tak, trzeba szanować i według mnie możemy spokojnie odwrócić procesy, które zaszły, degrada-, degradacyjne w, w ekosystemach i no, ja, ja widzę nadzieję jeszcze i możemy to zrobić.
Degradacyjne, tak.
To oducza egoizmu, to podejście, które pokazuje, że nasza praca może jeszcze po setkach lat skutkować na dalszy, na da-, dla dalszych pokoleń.
Nasze gospodarstwo to nie zakład produkcyjny. To jest e, ciągła współpraca z naturą dla osiągnięcia jak najlepszych, najzdrowszych plonów zgodnie z jej zasadami. Serdecznie zapraszamy do naszego gospodarstwa w celu degustacji oraz zakupu tych pysznych pomidorów.
Możemy też oprowadzić wycieczkę, pokazać tą bioróżnorodność w ogrodzie. Jesteśmy w gminie Ciechanowiec, powiat wysokie mazowieckie, województwo podlaskie, Czaje Wólka dwadzieścia osiem.
Wbijaj ta, brama jest otwarta. Mm.
Ty!
A przecież ja byłem uczulony na pomidory.
Chyba na to wygląda. Nie wiem, o co to chodzi.